Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak jak widzicie, tutaj mamy właśnie rodzinkę Simów. Jedna z nich to wampirka jest. Tutaj mamy dziecko wampirze, a on jest zwykłym człowiekiem, więc no git. Zaraz może wpłyniemy na jego emocje, bo chyba chcemy, żeby nasz sim, nasz facet miał rozkaz na oddanie się ćwiczeniu może, bo ostatnio było sprzątanie, więc no. I tutaj mamy, o, jest głodna, więc musimy wyssać krew z naszego faceta. Tylko gdzie on jest? On jest, zepsuł nam się. Dobrze, zamienimy, bo mamy chyba pieniędzy dużo, więc będzie git. Gdzie on jest? O tu, aha, no tak, ćwiczy. <laughs> Zapomniałam, że miał się oddać ćwiczeniu. Widzicie? To jest takie nad głową jest, wiesz, że ten, że musiał to robić tak specjalnie. Ale to dobrze, w sumie niech się trochę pouczy tego. To wampir, co teraz możemy? Pij plazmę, bo zachłannie pij plazmę tutaj mamy. Więc wypijmy zachłannie, bo naprawdę chce nam się bardzo pić. Tutaj widzimy. Tutaj, tak. No. I więc ona już idzie. Widzimy. To jest wciąż w kolejnej. Tutaj chcę mieć dwójeczkę. Tutaj już jest jedna Daisy, która jest ciemna po mamie jakby. Tutaj widzimy ciemną Daisy. Tak. I tutaj piję plazmę. Zaraz. Nasz domek ogólnie wygląda tak. Jeszcze nie jest do końca zrobiony. Ale tutaj mamy taką jakby komputerownię. Tutaj mamy takie biuro tatusia czy coś takiego. Z tego każdy tutaj takie. Tutaj mamy jadalnię, żeby rodzinka spokojnie mogła. Tutaj mamy taką kuchnię, gotować i tak dalej. Mamy taką jakby łazienkę, tylko że dosyć na bogato taką łazienkę. Tutaj mamy pokój rodziców, a tutaj jest pokój Daisy, chociaż tego wolnego miejsca jest jeszcze bardzo dużo, bo tutaj ile tego jest, no więc git. Czekamy teraz na ten. Trochę podszybszę tutaj tempo. Tutaj podszybszę tempo trochę, żeby to było wszystko szybciej. A ja zaraz do was wrócę. Cześć, jestem po chwili, po krótkiej przerwie, oczywiście tego nie odczuję.
Plazmobil akcja, czyli simka była plazmę fajną. Tutaj rodziny? Czy ona ma dziecko w ciąży kolejnej? <laughs> Troszeczkę nie rozumiem tych simów, ale dobrze. Trudno. Obstawiajcie w komentarzach, czy myślicie, że to będzie dziewczynka czy chłopiec, bo ja osobiście myślę, że to będzie chłopiec, bo tak często się zdarza, więc tak właśnie. Mam taki plan, żeby zrobić takie coś. Czyli właśnie jeszcze nie zauważyłam, że obydwie mają na imię Daisy. Tak. Obydwie mają na imię Daisy, a ja się nie skapłam. Patrzcie. Daisy O'Brien i Daisy O'Brien, a to jest Vincent O'Brien, no. Dobrze, ale i tak szczerze mówiąc, to tak średnio jest. Dobrze, niech pójdą spać. Śpi. I ty też śpi. Co go boli? Aha, ugryzienie wampira, dobrze. Tutaj mam właśnie takie wampirskie. Dobra, nie chcę spać. Podrzucę, niech będzie taka interakcja z dzieckiem, może trochę tak. Tutaj mamy jeszcze takie ładne zielone lampy, nie widać tego, ups, przepraszam. Troszeczkę, ale nie szkodzi. Tutaj będzie pokój już Daisy, tylko zmienimy jej łóżko, żeby łóżko było takie trochę dla małego, bo zaraz będzie dosłownie takim malutkim, które uczyło chodzić, więc po prostu będziemy czekać. Tutaj widzimy już nasza simeczka piękna, kochaniutka, w którym ona jest trymestrze? Nie wiadomo, no i nie wiadomo, kiedy nie będzie ten dziecko, co nie? <clears throat> Tutaj w ogóle nie wiem, po co ja to zrobiłam, ale są trzy komputery, tutaj jest czwarty, a w pokoju Daisy jest już szósty, więc No więc to jest trochę tak bez sensu, nie wiem. Może po prostu dlatego, że lubią grać czy coś. No nie, nie, po prostu tak chcą. Tutaj widzimy jeszcze taką trochę, mniej więcej co ona robi. Rusza nogami i rękami. O, mamusia musi przyjść zmienić pieluchę. Nie wiem jak według was, ale według mnie bardzo, bardzo, bardzo nudne jest to. Nudne według mnie jest to, że te małe dzieci chcą co chwilę żreć w razie. Strasznie to jest. Cały czas trzeba im dawać jedzenie i ja... To jest... Jezu, przestraszyłam się, że zabrali Daisy. Dobra. Dajmy jej losową. Nie, nie przylepę, bo w sumie wampir musi być taki bardziej... Chciała chyba to, albo nie, aniołek na pewno nie, przylepa też nie. Rezolutna też nie bardzo. Nie. A żywe srebro damy, poczekajcie. Bo ja przeczytam mniej więcej, o czym to jest. Srebro. Nie w miejscu, tak, dobra, to srebro będzie. Git. Jak wygląda nasza... Jezu, patrzcie. Ma wszystko prawie po matce, tylko kolor skóry jaśniejszy. Przepraszam. Taki sam, tylko widać. Wierzę. Białe, a jaki ciemny. Boże, to wygląda strasznie. Małe dziecko. Okej, zje. Czemu ona tego nie je? No ja kurde, jedz to. O Jezu, a potem marudzi, że nie. Okej. No to mamy dwie Daisy. Super hit, po prostu git. Pragnienie. Aha, chcę żreć. No dobrze. To od swojego mężulka damy. Tylko trochę zwolnię tempo. Więcej opcji. Wampir, pij plazmę. Zachłannie pij plazmę, bo to jednak tak najszybciej jest. Czyż nie wiem, czy to tak od męża, czy nie. Faktycznie jest prawie plazmy. Ale z tego.
Nie, to co on chce? Spać, super. Trzeba zmienić tutaj łóżko, bo szczerze zmienimy łóżka, łóżko zmienimy. Tutaj wpisuję już. Tutaj już mamy łóżko dla małego dziecka. No to damy takie, żeby pasowało nam do wystroju, takie różowiutkie. No, takie. Dobra, na początku dam, potem to dam umieść w wyposażeniu, bo po prostu się to pisze. Okej, teraz zapisujemy. W sensie zapisz damy, bo nie chcę, żeby potem się okazało, że coś tam jednak nie zapiszę. Wpisujemy. Tak, i w ogóle ta córka wygląda trochę strasznie z tymi oczami, a to naprawdę jest tak małe dziecko, no błagam. Chciałabym jej zmienić, wiem co. Chciałabym jej zmienić, by się przebrała w szafy. Jakoś tak po prostu zaplanuj stroje. Takie dwie kiteczki bym chciała zrobić jej. Bo żeby wyglądała słodko. Ile to będzie możliwe. Tak wygląda jej twarz. Po prostu jak z horroru, ale fajnie, ja lubię horrory. Damskie. Na górę trochę jedziemy. To. Wygląda słodko, prawda? Wiem, że tak. Jeszcze ta sukienka, no hit. Jeszcze te uszy. Nie wiem, czy widzicie uszy, a widzicie uszy. Ja cię. Ale nos ma chyba po tacie, o ile mi się wydaje dobrze. Nie, chyba po mamie też. Nie, chyba po tacie jednak. Bo ona też ma taki malutki nos, ale ładna jest ta nasza dziewczynka. Bardzo ładna. W sensie, no ja, ogólnie ładne są, taka straszna. Ja lubię takie strachy na lachy. Więc jest według mnie git. Widzicie, ona jest tu wampirem, więc dobra. Zatwierdzamy. Tak, jesteśmy już tutaj. Tutaj widzimy, że ona znowu coś ma. Tą z rzeczą jest... A, nie wyspała się, okej. Rozumiem trochę ją, bo szybciej trochę tempo. Bo nie chce mi się czekać. Aj. Według mnie ta ich dziewczynka wyszła naprawdę bardzo ładna. Tak szczerze, no. Naprawdę ładna. Wręcz przepiękna.
Potem, o, zaczął się poród. Widzicie tu ten komunikat. No, więc trzeba szybko pędzić, pędzimy. Urodź dziecko w szpitalu. Więc rodzi się, rodzi się dziecko, rodzi się. Dobra, zatrudniamy nianię, bo ona zawsze jeszcze tam zostaje trochę. Więc, a pieniądze to naprawdę to. Tak jak myślałam, to chłopiec, więc dajemy mu imię Wincenty? Nie. Jakie możemy mu dać imię? Roszpunka? Możemy dać mu imię... No kurczę, jakie mu dać imię? Poczekajcie. Po długich zastanowieniach dostaliśmy, że będzie miał na imię Wincenty. Ojciec Vincent, matka Daisy, córka Daisy. Wszystko pasuje. Dobra, a teraz zobaczymy. Jezu, oj, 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 przepraszam, że postarzę, ale ja jestem taka ciekawa, jak to dziecko będzie wyglądać, że ja po prostu się nie mogę powstrzymać i po prostu użyję opcji postarz. Wiem, wiem, wiem. Co ten? Ale no. Jak to wygląda, Boże, jeszcze nie wiadomo, okej, to ja nie wiem, dam aniołek na pewno nie, rozrabiakę damy, tak, chociaż nie, poczekaj, jaki on ma kolor, nie widać, on chyba jest zwykłe oczy, ma po tacie. A co nie damy rozrabiaki, to damy ciekawy świat. O, jak w ogóle on jest znacznie jaśniejszy, znacznie, i on nie jest taki jak matka, tylko to jest, wierzcie mi na słowo, a nie, przepraszam, faktycznie, dzieci są jaśniejsze niż ona, więc po prostu zapisuję, zapisz jako, że ma dwóch dzieci. Tak, zapisuję właśnie tutaj. Okej. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!